Jaki Jace?
Jaki koń?
Brzydki.
Oho, Jace brzydki.
Jaki Aurelion słoń.
Oho.
Rel. Reliable.
Przyjęło się.
Przyjęło się, szanowni państwo.
Przyjęło się.
Przyjęło się. Rel to jest, że reliable, tak?
Reliable, tak.
Rel.
Rel.
Rel. Rel. <laughs>
Mój ziomek, mój ziomek.
Cześć, doktor Nudno. Będzie nudno?
On się czuje pewnie. No bo nie ma słonia.
A nie ma słonia, no tak.
A jest słoń, dobra, przyszedł.
Gdzie
To nie będzie remake. A liczyłem na krótki odcinek. Oho.
A patrz, mają mnie.
Nie mają.
Nie mają.
Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Klikam. Cokolwiek.
Klikam tak, spam.
Spam.
Spamerina. No nie, odbijcie to. Dobra.
Jezu, jak boli.
Kupuję pieniądze. Dobra, idę.
Give me pieniądz.
Give me pieniądz. Jaki to jest szybki mecz. Strasznie szybko się dzieją rzeczy.
Pół godziny.
Co to jest rel?
Koń.
Reliable person. Co ty jesteś?
Koń mały.
Tak.
Koniak mały. No.
Szczeniak. To niezły.
To nie jest złe czyszczenie.
Tak. <laughs> XD. Całkiem to było rel. No ja prawie do niego poleciałem. Dobrze, że nie trafiłem tą śnieżką. On na ulcie by mnie tam zbił.
Zbiłbym je.
No. Jak dziecko we mgle.
Co jest?
<laughs> CC.
CC.
Kolego.
CCC combo.
CCC. Tak.
Oj, boli. Puść mnie. Puść mnie. Oj.
Weźmy ją. O nie. It's pretty bad. Pretty bad.
Ty kurwo, ty jedna z drugą.
O, o. A ja nie mam ani many, ani nic nie mam. Mana muny nie mam.
Nie mamy.
O Jezu, <laughs> jaka tarcza w drugą stronę.
Jakiś brak inicjacji mają. Coś mi się tak wydaje. No to
Karel wjeżdża na koniu. Czemu ona musi na koniu jeździć? Co to jest?
nie musi.
No nie, no nie. <laughs> Wiesz. Ja nadchodzę.
Oho, ulti.
Chillera. O Jezus.
O.
O chłopak, halo.
Chłopie. Halo, przyjaciel.
Chłopcze mały. Idźmy stąd.
Aha.
Tunet.
No co za...
Pomagam.
Dobrze, helping.
Nie no, halo.
Too deep. Że jesteśmy... O Jezu.
O nie.
Halo, panowie.
Halo, Hanowie. Takie rzeczy się dzieją na Bliskim Wschodzie. Halo, Hanowie.
Halo, panowie.
Nie wierzę w siebie.
O kurwa. Ile? Jak mi trafiło?
O ja.
Jak to mnie trafiło?
To jest reporter.
Nie mogło mnie tam. To jest reporter. Do reporta to idzie.
Nie mogło mnie to. Takie są hitboxy w tej głównie.
Kurwica. Mhm. Jak w cesiku.
W CS-iku praktycznie.
Kwadratowa głowa.
Gdzie jest mój double kill? Nie powiedzieli mi, że jest double kill.
Oho, nie ma. Dobrze, ta Riven jest special kind of Riven.
No ta Riven to rzeczywiście. Tutaj niki nad głową mam.
Aureliona.
Oreloja. Idę.
O, flesze. Widzę Focus Izrael.
Focus Izrael.
Wolny Izrael. Jakubie.
Wolny Ezreal.
Najwolniejszy. Jeden z wolniejszych.
O kurwa, co ja zrobiłem?
O chuju złoty. O, Riven jest.
Dobra, Riven. <laughs> No się zgodzę. Od razu się zgadzam.
Something special.
Taki specjality.
Wow. Riven jest moje MVP po prostu.
Specjalistyczne. No idę. Lecę, lecę, lecę. Riven mnie zabiła.
No kurwa.
Wierzę w to. <laughs>
Ale patologia.
Nie no, dałem się zabić, dałem się.
Ale patologia. Zaszła. Zaszła w ciążę. Pamiętajcie, widzowie, stay hydrated.
Stay hydrated, stay hydrated.
Stay dehydrated.
Stay hydrated, dehydrated.
A mnie kinol swędzi, jasny gwint. Aż mi oczypało mnie.
Oczypało. Zgerpało.
Zgrypała. Z Majzy kolejna.
Mapie kolejny.
No właśnie, kurwa, właśnie.
O kurwa, ty. Niedobrze. Nie wierzę w to. Ty gnoju tam. Ocet.
And is suffering.
<laughs>
Mam! Jest! Dziękuję. Siemanko.
Dobra, to jest. Pięknie.
Tryhards. Fuck off. <laughs>
Richard off.
Piękna giereczka.